Witam Państwa serdecznie w murach Wydziału Mechanicznego Politechniki Koszalińskiej na cyklicznej już konferencji i targach pracy związanej z nowoczesnymi rozwiązaniami inżynierskimi.
4Engi, konferencja nowoczesnych rozwiązań dla inżynierów. Planowaliśmy to jako markę, jako logotyp, jako produkt, który będziemy promować i rozwijać przez wiele lat.
Idea tych targów, tych prezentacji jest taka, żeby Państwa zachęcić do tego, żeby swoją karierę przyszłą zawodową wiązać właśnie z rozwiązaniami technicznymi, z rozwiązaniami inżynierskimi, bo tak naprawdę nie ma chyba bardziej atrakcyjnej pracy niż praca związana właśnie z tworzeniem rozwiązań inżynierskich, o czym będziemy dzisiaj starali się Państwa przekonać.
Generalnie, jak sama nazwa wskazuje, chcemy, żeby maszyny widziały. Tak? Czyli robiły mniej więcej to, co ludzie robią przy pomocy swojego wzroku.
Koncepcja konferencji powstała w roku ubiegłym. Szukaliśmy sposobu, żeby zainteresować tym wydziałem większą ilość osób, w szczególności osoby młode.
Więc kilka pytań pomocniczych. Pytanie pierwsze, kto tutaj studiuje?
Postanowiliśmy, że jeżeli już organizujemy taką konferencję, to też przy tym udział będą brały firmy, które chcą pokazać, zaznaczyć swoje istnienie.
Skupiamy się często na produktach, które pochodzą z globalnych firm, z globalnych graczy, którzy są bardziej widoczni w mediach, widoczni w postaci reklam, ale bardzo często składnikiem tych produktów są rzeczy wytworzone przez naszych przedsiębiorców.
Na konferencji jesteśmy po to, żeby zachęcić uczniów, studentów do praktyk i też przedstawić ofertę pracy, jaką mamy w Szczecinku dla konstruktorów, dla techników, dla elektryków, automatyków, jak również to, co sprzedajemy, tak? To, czym się Kronospan zajmuje, bo też ta świadomość jest cały czas niska.
Dlatego nieustannie poszukujemy zdolnych, oddanych i pełnych pasji profesjonalistów do naszej globalnej sieci zakładów produkcyjnych.
Bo taki jeden projekt też nie robi jeden konstruktor, tylko kilku.